Coś tu piłowane jest. Ciekawa okolica, trochę gracików, ale trochę, tu jest, można powiedzieć, hurtownia gracików. Czekajcie. Jest fura, ale posadzone, szczur nie wejdzie. Kurwa, ja pierdzielę. Szone alufelgen. Polo jak malowane. Benzina. Osiem stówek euro. Chłopaki, dzięki. Mariano! Ola kala! Ne. Zapisałem numer do Marianka. Marian ma zacne pojazdy. Marian mieszka w Piteszti w Rumunii. I kiedy Marian dowiedział się, że ja w Piteszti spałem dwa razy w hotelu, jadąc transfogarską z małżonką. Trasa transfogarska oczywiście jest wam znana. Jadąc na Grecję. Marian się popłakał ze szczęścia. Jak ja z tej Polski do tej Rumunii, na tą Grecję moto, motobajkiem pojechałem. <laughs> Mówię, Marian, siodłem z moją, zapakowałem siatki <laughs> i pojechaliśmy. Marian mówi, taki wyjazd do Grecji, Marian. Siedem razy byliśmy. Marian wtedy wezwał Allaha na pomoc, bo nie wierzył. Mówię, Marianku, chłopie, nie takie sztuczki się z moją robiło. Małgorzata, serdeczne pozdro ślę w twoim kierunku. <laughs> O, majtkowy! Daj pan popatrzeć. Tamto polo miało wyborne, wyborne felgi. To za osiemset. Tu gdzieś się przetarł bokiem asteroid. Jedziemy na chatę, bo już piętnasta dwadzieścia. Nic tu nie ukręcimy. Cztery auta kupiliśmy. Stop. jedenasty rok, trzysta pięćdziesiąt przejechane. Jak ktoś ma ochotę, to jest. Czy tej sztuki to ja nie znam? Nie jestem pewien, ale tyle tych aut obrabiamy, że Mało tego, żółty halogen w komplecie. Gdzieś były takie piękne wloty, są. Pamiętam, pamiętam, miałem A trzydzieści, ale krótko. Zieloną miałem butelkę. Zamknięta. O, jakże czysta w automacie i w B, w B, w benzynie. No nic. Pojęcia nie mam jaka cena. Nie wiem jaka cena A trzy. Lecimy dalej. Kot, kot! Pogoda taka. Styczeń. A sześć od Alika. Mazda. jeden cztery stary silnik. Mazda i Fiesta miały kształty podobne. Czy Państwo kojarzą? No właśnie. Lecimy do wozu. Nic się już tu nie kupi. Wszystko nic, że Romek tu stoi między Alikami. To jest nic. Patrz, jakiego smarta wyczaiłem. No wejdzie. Panoramka. Do roboty któryś Alik przyjechał. Smart. Hashtag jedynka. Takie się historie dzieją. Nie wiem, że ha, dwóch, dwu, dwu, dwu osobowy. Siedmioosobowy niedługo będą smarty. Jedziemy. A tu tu Alik przyczaił? Zapomniałem. A, tu drzwi tylko nie ma i przodu troszkę. Hmm. Tuż za naszym. Ta podstawka jest oryginalna taka. Pasuje tu nieźle. Nie jestem pewien, być może W sto czternaście. Ziomek się nazywa. Nigdy nie ma pewności zamknięty, szczerze i dobrze, bo rzetelnie, czy raczej E S A posadzona maksymalnie, albo łódka od pana Alika. Dobrze, jedziemy, koniec. Koniec żartów, koniec dniówki.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach Car.